Szanowni Państwo, dzisiaj obchodzimy święto patrona wszystkich strażaków, jakim jest święty Florian. Z tej okazji mam wielki zaszczyt przede wszystkim podziękować wszystkim druhom strażakom z terenu miasta i gminy Gołańcz, z dziesięciu jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, które działają na terenie gminy, za bezinteresowną pomoc, że mieszkańcy miasta i gminy Gołańcz w ciągu trzystu sześćdziesięciu pięciu dni w roku i w ciągu całej doby mogą liczyć na ich, jak powiedziałem, na ich pomoc, na ich serce, na to, że, że nigdy nie odmawiają właśnie w jakichkolwiek warunkach atmosferycznych służyć innym, innym pomocą, życzliwością, wsparciem. Druhowie strażacy, bardzo Wam serca w imieniu własnym, władz samorządowych i mieszkańców, bardzo Wam serca za tą pomoc i profesjonalizm dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności i żebyście zawsze cało i zdrowo wracali z każdej akcji, która ma na celu służenie innym i pomoc innym. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.